Cześć, witajcie już w kolejnym, już w siódmym odcinku z Shakesa. Mam dla was kilka nowych wiadomości. Teraz ten filmik powinien już być dużo lepszej jakości, powinien być w HD, ponieważ postarałem się i jakoś to ogarnąłem i powinno już być wszystko z grafiką ok. Więc tak, tutaj jak ktoś gra na serwerze 27, to szukamy jeszcze jednej osoby, jak widzicie, z levelem 60+. No tutaj no, 60+. Więc jak coś, to możecie do mnie napisać i ja tam dam im znać, to byście mogli dojść. Więc co, tutaj na tych lożkach zaliczyłem kopalnię Glory. Tutaj mam 8 na 10, 5 na 10 i tutaj właśnie zaliczyłem już tą kobrę. Więc co, tutaj dalej uzupełniam sobie klaser. Teraz mam jakieś takie nazwy, muszę powpisać, które tam pamiętałem. I tak, no, klaser już mam prawie 53%. Więc jakoś, no, będę powoli go uzupełniał. I tutaj mi się nie mogę iść tutaj na lochy. Więc przejdziemy na... O, karczmę jeszcze załaduję. I jeszcze tutaj gdzieś w najbliższym czasie wybierzemy się na kolejne lochy, na czwarte lochy. Tylko po prostu czekamy, aż ludzie powbijają te minimum 63 level, żebyśmy już mieli pewne te lochy. Więc przejdźmy do kolejnego konta. Tutaj też się wydarzyło bardzo dużo rzeczy. Tutaj odbiorę karczmę. Tutaj chyba miałem coś sobie zenchantować. Z czego co pamiętam, chyba mi coś zostało. Jedną rzecz. Tak, dobra. Tu mam zenchantowane. I tak, pokażę wam moje lochy. Tak, nareszcie zaliczyłem te siódme lochy. I w ósmych mam 8 na 10. I tutaj w dziewiątych mam 7 na 10. I teraz przed chwilą zaliczyłem chyba te lożki. Coś mi się tutaj... O, to, ale nie wiem, czy z tym dam radę. I może z którym tu... Dobra, to damy z tym. Zobaczymy, co, jak... Bo jeszcze nie atakowałem. No jakby poszły kryty jeden za drugim, to damy radę. Ale już nie chcę grzybków marnować, bo już dużo straciłem, tylko jeden mi tutaj został. I co, tutaj w tej mojej gildii nic nowego nie słychać. Co, jak się działo, tak się działo. Kolejny loch kiedy tu będzie, to jak widzicie, jak wszyscy osiągną 270 level. No więc to trochę długo potrwa. Tutaj sobie załaduję karczmę.
O, może tutaj. A, i tutaj już mam 135 level, tak. I tutaj nie wiem, czy mi coś, no a, tu mi właśnie wypadły rękawiczki. Chyba z tych siódmych lochów, jak zaliczyłem już. O, jeszcze tutaj mi wypadło, co przed chwilą, przed odcinkiem też pokonałem tam w ósmych lochach. Tam chyba 7 na 10 to było, tak. Tutaj będę musiał ten klaser uzupełniać, tylko jak skończę na tamtym świecie, to będę tam, tutaj będę klaser robił. Więc tutaj tak jakoś powoli sobie idę. Już powinienem te lochy niedługo zaliczyć, więc będzie całkiem dobrze. A tutaj co tu nowego? O, właśnie, no już niedługo będę miał 61 level, więc jakoś to szybciej trochę powoli idzie. Teraz niedługo będę kupywał grzybki. I tak, nie, cały czas czekam, aż mi wypadnie te jedno lustro. Już czekam kilka poziomów. No ale się będę musiał doczekać. I nie wiem, co tu jeszcze wam pokazać. Czekam, aż wyjdzie serwer 28, bo założę jeszcze trzecie konto. I tylko mi już te trzy konta wystarczą i tam też właśnie będę nagrywał. Więc z tego, co słyszałem, to ma wyjść serwer w kwietniu. Więc jeszcze zostało, niecały miesiąc został, więc tyle to jeszcze poczekamy sobie. I tutaj tak. Nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić. Tutaj mogę jeszcze na arenę kogoś zaatakować. Zobaczymy. No, o nie, dobra. I co, żeby nagrać dłuższy odcinek, tylko tutaj nie wiem, co tu mogę jeszcze wam pokazać ciekawego na tych kontach. Już chyba tutaj nic nie mam wam pokazania. Szkoda, że nie mam, po prostu jak będę miał już trzecie konto na tym 28 świecie, to te odcinki już będą takie dłuższe, koło 15 minut. Bo teraz tutaj to jeszcze tak, żeby dłuższe odcinki, to nie mam tutaj. Porobiłbym lochy, ale nie mam grzybków, więc czekam, aż sobie doładuję konto. To wtedy może te lochy zrobię na odcinku wszystkie. No ale ten, tutaj, a, tutaj mam tą różdżkę, mi fajna wyskoczyła. A, i jeszcze z dzisiejszych lochów, bo pokonałem tam, a, te drugie, kopalnie Glory. To mi tutaj wyskoczył bombowy na prezent. Wszystkie cechy plus 60, więc całkiem fajnie, bo wtedy miałem wszystkie cechy 40 plus. No i tutaj jakoś fajnie, fajnie tą postać się cieszę, że tak ją rozwinąłem.
I to by było na tyle, więc w kolejnym odcinku się niedługo zobaczymy. Niedługo się powinien pojawić. Mam nadzieję, że docenicie po prostu to, że spróbowałem, żeby było w jakości HD i mam nadzieję, że tak będzie i będzie lepszy po prostu odbiór. Więc dzięki za obejrzenie. Jeśli wam się spodobało, załapkujcie, zasubskrybujcie. Cześć.